Dzień dobry.
No już to wsadzę. Gdzie to mam wsadzić?
Ale ładne auto panowie.
Tu, ale...
Weź, daj mi czekaj, mogę ja?
Nie.
Na ziemię weź jebnij. Na ziemię.
No, no na ziemię, no.
Tu, do tej kamiennej na ziemię.
Kapu?
Ej, jak się skanuje?
Nie.
Pokaż.
Źle.
Rokiem te, teraz trzeba tak. Za daleko, kapuch.
Nie za daleko, czemu?
Za daleko.
Kurwa, nie da się skanować.
No bo róg tylko możesz tak.
Ale przejebane.
Dawaj. No dobrze. Ale jak ty koślawo to postawiłeś?
Jak?
Ale co ty pierdolisz, kurwa, śnieżny, już nie, nie odpierdalaj, kurwa, maniany.
Nie ja. Weź tak wprost postaw. Wprost blisko. Na środku i blisko.
User joined your channel.
Teraz.
Witajcie.
Łe, witaj.
Kurwa, na środku i blisko to... A idź pan, kurwa.
Jest dobrze, śnieży, co ty gadasz teraz?
Dobra, nie pójdzie, zobaczysz. Tak.
Pierdolnie. Ja z totem.
No.
Wow!
czternaście bursztyna.
No to zajebiście, człowieku, już jest profit.
A w drugim workbenchu? Nic.
Tu, kurwa. Kto mówi coś o skrzynkach?
jedenaście do pompy.
Po chuj wyście to sadzili? Aha, i to ten
Ej.
O.
zaczął buczyć. Gdzie? Tu.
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 A to poczekaj, to jeszcze... Z... A nie.
Wszyscy!
A w ogniu sześćset czwórek! sześćset czwórek!
What?
Pierdolisz.
What the fuck?
Pokaż to!
What the fuck?
Pokaż to!
O!
Pokaż to!
Pierdolisz, jak chcesz to zobaczyć, bo ja to nagrywam.
Wszystko pokaż!
Patrz!
Ej, to jest u mnie nagrane, nie?
sześćset cztery!
Fuck!
What the fuck? sześćset czwórek! sześćset czwórek!
Pokaż gdzie.
sześćset cztery! Bierz to, patrz to!
Ja pierdolę, nie wierzę.
Ej, rzuć mi na chwilę, rzuć mi.
Idziemy sadzić.
Chcę zobaczyć, pokaż.
Nie wierzę.
What the f... Idziemy sadzić.
sześćset czwórek.
Ale gdzie? Na zimie czy na redzie?
Na zimie. A to? Co to?
Znowu gdzieś coś dymi.
To tamten.
To trzeba było go skuć, bo będzie nas wkurwiał. No podjedź tam.
Czyli jednak, czyli jednak warto sprawdzać?
Chodź.
Bazy dymiące?
No.
Eee,
No pewnie.
Tak.
jasne.
Ja mam to pizno, to, to może...
Dzień dobry, my tu, w... my tu wchodzimy, dzień dobry.
Gara.
Kurwa, co za rak ze mnie, nie?
Tu są drzwi. Co tu jest? Tu jest garaż, tak? Tu jest garaż. No to tam, tu będzie totem. Patrz. Tu, tak.
Gdzie?
Sprawdź drzwi, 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 drzwi.
Tu!
Tu jest totem, tu jest totem, patrz. Tutaj gdzie ja stoję.
Tu, no.
Tu gdzie ja stoję.
Ej, to drewnem zajebał koleś.
I tu jedni, tu jedni.
Dobra już.
Dobra, wal w soren.
Ja nie mam seksu.
No dobrze.
Ja mam.
Oszalałeś?
Ja jebie!
Nice.
Dobrze mówiłem, żeby walnąć tą ruskę, bo byśmy przejechali.
Nie mam pytań. sześćset czwórek i chuj. Jest totem.
Typek.
Kurwa, no nie.
Ja pierdolę, nie.
No podbiegłeś mi! Nie moja wina.
E, trochę jest.
Pompa.
Pompa jest.
Pompa jest. No już jej nie ma.
Już, <laughs> już jej nie ma.
dwadzieścia bursztynu.
Kolorki. Kamień.
sto trzydzieści tłuszczu ja już mam.
Śnieżny.
Czekaj, muszę latarkę wziąć.
No, trochę z ciebie wypadło. Weźcie to, co najważniejsze i spierdalamy, nie? Legendy dokłada.
Auto!
No to ja nim jadę.
osiemset. Bo oni się wymieniali za Detos z Freshem. Weźcie te bursztyny Sorena.
Macie tu jakiś bursztyn?
No jest.
Wziąłem.
Jak my mamy na dwie cechy bursztyny już chyba. Zbiera się Soren.
Samo się zbiera.
Ten, ile mamy w bazie C cztery i Deto?
Kto jedzie naszym?
Nie wiem. Ja.
Dobra, bo się przestraszyłem. Gdzie mamy garaż?
Ej, jak kto mi zajebał auto?
Nie mamy.
Chodźcie tu, kurwa.
To chodź tu. No Soren, kurwiu.
Co?
Kto strzela?
Ci zaraz przebiję chłop. Chodź, ja strzelę.
Ja, ja tego nie... Ja, ja, ja tym jadę.
Bambo chciał tym jechać.
Tak, ja tu mogę jechać, ale powiedzcie gdzie.
Na Reda chodź, jedziemy.
To czekaj chwilę, wy, powypierdalam te ma materiały, co tu są. Niech wiara nie ma.
I tak jutro vibe, wiesz o tym?
No to co?
Drugiego jest wipe, a jutro jest pierwszy.
Jutro jest drugi.
Dzisiaj jest pierwszy.
Dziś jest pierwszy.
Co ty gadasz? O kurde.
Dobra, wsio.
Nie, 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 Radek, nie, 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 mamy.
Wszystko wyjechało. Wyjechałeś?
Na ten wipe, wipe też tu gramy?
Czego?
Na tym serwie?
A możesz tak mieć.
Dobra.
No to o to chodzi. A tu będą skarby.
Co to było?
Jak go wyjebał auto!
Ech, chuj, dobrze, że Bambo umie chociaż podjechać pod...
Tu jest, to ten.
No widzisz, ja driver zawodowy.
Ty, jak ja chciałem podjechać i psa zajebałem.
Ja bym...
Dobra, sprawdzać, gdzie są drzwi.
Ja bym tu mówił.
Tu są drzwi. Ej, tu, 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 o tu.
No to trzeba od domu, to są dwa dachy, nie?
No to jest Bambo, no. Ale to na dwie pójdzie? Nie, tam są skrzynki pod spodem już, bo to jest tylko jeden dach.
Trzeba.
Tak?
Ja widzę tutaj, widzisz Bambo przez dziurę?
Aha. To jeb.
A, faktycznie widać.
Jeb gdziekolwiek.
Wiesz co, połóż na zł... Po, daj mi, daj mi cekę. Na zł...
Dobra, jeb, tak.
Nie, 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 na łączeniu połóż.
Tak, tak, bo to jest...
Byle gdzie wypierdolę.
Jebną obydwie. Nie, jebną dwie.
Jest puste w środku, Bambo!
Dobra.
Puste jest!
Dobra.
Czy?
No nie, no kurwa luje jebane, popatrz co mi zrobili.
Typ.
Pusto.
Podaj mi chwilę. Gdzie jest typek?
No.
Ale już wybuchł.
Wyjebało go.
Macie to tam?
Kurwa, ile
Ta.
No.
O, je, jest żarcie, co mogę wyjebać?
wrąbów, ja pierdolę.
Chuj w to.
Też właśnie muszę jeść.
Coś.
Buty mam kurwa, buty, buty.
User joined your channel.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Siema, Milton.
Żółte macie?
Siema.
Chuj był wielki ogólnie.
Ej, tu
Ej.
Grasz w Lola?
dziewiętnaście, no kurwa jak... Eee, no to panie już się kurwa opłacało.
Tłuszcz bierzcie, no.
Co?
Owrągi kurwa popił.
<laughs> Popier.
Będziesz czego, będziesz czego, czego cegli składać.
Deto będę znowu. E, Maciek, Maciek.
Tak.
Pisz troll. Los.
Dwie minuty.
Ty, jaka skrzynka tam leży?
Kurwa.
dwadzieścia to tak na lekutko było i było jeszcze, proszę pana, to było w sumie na dwadzieścia to temu wszystko, nie?
Chuja, ej, uważajcie, bo ktoś tu jest.
Nie, to był steak tylko.
Ktoś tu jest. No to mówię, ktoś tu jest, musiał ktoś zabić Bora, tak? Typek jest w krzakach, kurwa, z krzaku wyskoczył, skurwysyn.
Nie Bora.
Pokaż mi go!
Ej.
Gdzie? Gdzie, kurwa? Który?
No nie!
No sorry, debilu!
Gdzie, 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 gdzie?
Nie dam to.
Leży! Headshot!
Putin.
Gdybyś ty widział ten headshot, nie?
To był Putin. Ale to był Putin, kurwa, serio.
Wsiadaj.
Ba, taki.
Tepnij go normalnie, normalnie go tepnij.
To do mnie tepa, jak chcesz normalnie.
Ej, stary, ja tutaj sobie...
Już wysiadł.
Ej, ja sobie biorę łyk piwa, nie? I takie... Co jest, kurwa, nie? Putin? Gdzie? Jep. <laughs> Nie ma.
<laughs> Wysiadł człowieku i na bany chłopie go jeszcze zajebał.
Putin bum bum.
Uf.
Putin bum bum Ukrainy.
Nie, serio, ale za snajpy to... O dziwo, w żadnej grze mi tak nie idzie.
Biegnie plecy ktoś.
To on.
Zabiję go.
Nie, wsiadaj, wsiadaj.
Kto to skacze?
No kapuch, kurwa.
Kto to? A, kapuch, okej.
Wsiadaj.
Popatrz, jak, jak, jaki łeb dostała w powietrzu.
Eee, czekaj, opierdolę sobie coś.
Wsiadaj.
A, palę się! Znaczy, jaram się, kurwa, skwas, kwasuję się.
Palę się, kurwa. Jak z tego krzaka wyskoczył, widziałeś to?
Ja nie widziałem, mówię ci, że się zająknąłem, bo piszę z koleżanką i nagle piwo biorę łyka, nie? I tak słyszę, co? Gdzie?
A gdyby to piznąć?
To jest jego chyba.
O, luju!
Co to kurwa jest, co ja tym autem robię?
Kapisz, palisz.
Masz dwóch śnieżnych coś.
Nie wiem.
Wiem.
Kapuch!
Hmm?
Trzymaj śniadanie.
A ja mam najedzony chuj.
A chcesz owrągę w łeb?
Rzuciłem ci. Ej, szofer! Where are you?
Poczekaj, wpierdalam coś.
A masz dużo? Masz dużo ich?
Masz na pół.
Oła!
<laughs> Ciesz się, że w dupę.
Ja tepa, ja nie zabijam, ja nie tepa.
Ciesz się, że w dupę.
Macie już meteoryt?
No.
Mhm.
Do Bambo możesz. Ale nie ma miejsca w aucie później.
Nie chuja, do bomba się już nie tepie.
Nie, naprawdę, nie, stoję w miejscu, serio ci mówię.
Zrobimy.
Pierdolę.
<coughs> Ale nie mamy wtedy miejsca, to sobie weźmiesz kangę z Reda, kurwa.
No.
Poczekaj, na razie no, na chuj nam tu potrzebny jesteś. Podjedziemy na Reda, zaraz weźmiesz sobie ten.
Ale będzie w pizdę odcinek długi.
A ty nie chcesz tego ciąć?
Nie no, kawałki sobie poucinam, nie?
Ja! Kurwa!
Jedziesz, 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 palisz laka i stój.
A będzie tepa.
Drzewo zajebał.
Kurwa jebane, szmaty, kurwa, podjechałem.
<laughs> Ja zawsze wszystko zapierdalam z meteoru. Mam do, naboje do przyczepki.
Nie wszystko.
<laughs> Wsiadaj.
Jest tu, jest tu.
Gdzie?
On nic nie ma,
Jest tu.
Nie ma go już.
bo by się tepnął już.
Astro.
Tam! Weź kurwa zaplantuj to bambo, ja pierdolę.
Gdzie to?
Śnieżny przed tobą, tu, tu.
Popatrz.
Tu?
O tu, kurwa, tak, tu.
To skąd mogłem to wiedzieć?
Po co odjeżdżasz tym
Po co odjeżdżasz autem?
Odjedź autem.
autem?
Odjedź.
Będzie lepiej wbiec. Będziemy tak skakać.
Górą, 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 górą.
O ja
Nie, bo ale
Chuj.
piskam, jaki...
tu wszędzie rak.
Jak?
Sadzisz jeszcze.
Jaki rak to...
Kurwa, normalnie zaplantowałem na środku.
Nie było bardziej na prawo.
No to co?
Akceptuj. Bomba.
Leży, kurwa.
Ale on nic nie ma, jak się nie tepa nawet.
Wątpię, żebym się chciało tepać.
Albo mam wyjebane.
No wyjebane moim zdaniem też.
A macie gdzieś tam totem?
O!
Czy nie ma? Gdzie?
Jest totem. Zbieraj to. Masz totem?
Sięgnijcie do totemu.
O! No, niszcz to! Niszcz to, niszcz to.
Sięgnąłeś do totemu? Szybko, w- szybko, szybko wbiegać!
Tak.
Bieg, biegaj.
Koleś, kurwa, wbiegać.
O, piwko, dalej!
Jest tu gdzieś.
Piwko, biegaj, a nie stój.
O, dzięki.
Kurde,
Tu się przez skrzynki
Pistolet.
posuńcie się!
nie da przejść.
No da się, ja jakoś przeszedłem.
Pilnować, pilnować drzwi,
No jakoś mnie zabiłeś.
Cicho, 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 pilnować drzwi, każde drzwi obstawia.
pilnować drzwi, drzwi pilnować.
I cicho, i cicho.
Plantować i... I rozbroić.
Cicho. Które drzwi?
Tu, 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 tu,
Te.
Tu, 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 tu.
tu, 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 za mną, za mną, za mną.
Tutaj.
Szybko, plantuj, plantuj, plantuj.
Już.
Ale rozbrojcie, bo on wyjdzie. Będzie chciał wyjść.
Nie wyjdzie.
Rozbroić.
Odsuńcie się, odsuńcie się. Mam, mam snajpę, dobra, odsuń się, Soren.
Jednego wejścia zróbcie.
Nie, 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 nie róbcie tego.
Dzięki.
Kurwa!
Zajebiście.
Ale reakcji z was.
Niszcz ten.
Snajpa mi poleciała.
Co ja żyję?
W dupie.
Redur cover.
Niszcz ten totem, niszcz ten totem.
Kurwa, mam lagi! O.
Zajebie mnie, zajebie mnie.
Jest, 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 jest.
No nie mnie, kurwa, śnieżny.
Leży.
Niszcie to dobrze.
Śnieżny, akceptuj.
Dwóch zajebałem, sorry. Kap, Redur, kurwa.
Tak, śnieżny, akceptuj.
Kurwa, łuk mam, zajebisty. O, panie, ile tutaj amo.
Śnieżny, dziękuję ci.
Uważajcie, orientujcie samochód. No niechcący, Boże, kurwa.
Spoko.
Ktoś tu jest.
Gdzie no?
Tu nie mamy tego temu. Jebiemy do końca?
Czekaj, odsuńcie się.
Tam nic nie ma.
Kapuch tepnij.
Ej, kto zebrał moją snajpę?
Nie wiem.
Ja. Zaraz się oddam.
Dasz mi? I złotą siekierkę.
Kapuch tepnij.
Daj mi teraz, jak możesz.
Ej, ale w garażu nic nie ma?
To...
W garażu nic nie ma?
Kurwa, to od razu było wiadomo, że jak nic typek nie ma.
Gdzie no?
No ja pierdzielę, ale kogo chcesz walić, jak już tutaj nic nie ma na tym
sześćdziesiąt bursztyna.
Serio.
serwerze?
Tepnij kapnoch. Kapuch tepnij.
Kto otworzył garaż?
Ja, ja, ja.
Jak ty go otworzyłeś?
Totem mam po prostu.
Aha.
No to totem wyjebało.
Aha. To jest kolejny.
Aha.
Aha, tu jest totem.
Nice. Mamy całą bazę.
Tu jest kolejne. Nie cała.
Rozbierasz to ile się da.
Cała czy nie?
O, wrangi. O, wrangi.
A ile?
Jest cała baza.
Ma jakiś pojazd?
Nie. <clears throat> Nie.
My
Nie, nie było.
Ma.
mamy dość pojazdów, to zaraz ci co nie mają czym jeździć, to będą jeździć. No i...
To było na cztery totemy?
Mhm.
To.
A
Tylko gówniane.
No ale poszło na dwie C cztery.
damy tych mo...
No i widzicie, kurwa.
Trzy.
Na trzy, bo zjebałem.
Trzy, bo zjebało. Śnieżne.
Ale kurwa, ale przecież no i było dobrze postawione,
Aha, no tak.
Oj, tak, dokładnie.
pierdolę tą.
Też.
Ej, ona taka spora.
I taką, gdzie coś naprawdę może być.
Czekaj, czekaj, sorry. Ale gdzie?
Koniec respa, Bambik.
Bambik, jedź na spawna. Koniec respa, Bambik.
Cztery totemy, dwa totemy, sorry.
E, zamknięte. Myślałem, że otwarte, wiesz?
<clears throat> Koniec respa?
Chodź, chodź.
O czym ty mówisz?
Jedź na, jedź na respa bambikowym.
No.
Kurwa, tylko ja nie umiem tędy chodzić.
No i dalej zobaczysz.
Kurwa mać, co mi się tak nie umie dzisiaj?
Ja już na górze jestem, kurwa.
No ja też byłem, tylko że się zjebałem.
Widzicie nas chyba. Czekaj, bo to jebnięte chyba.
No to...
No, w środku jest
No to to, to jest lepsze na
Cześć
pusto na górze.
hangarach.
panowie, cześć, macham wam.
Tu jest wejście na górę.
Też by można było jebnąć, ale to na hangarach będzie lepsze.
No, lepsza jest, piękniejsza.
No to obydwie jebniemy.
No. Gdzie na górze jest?
Totem ma na dole. No tu.
Kurwa, żeś tam wlazł już jebany. Pierdolony śnieżny.
Briat pisze, że on bazę buduje już.
Co ty gadasz? Ja jebie, ale to pięć na pięć czy więcej?
Idź po seki. No pięć na pięć.
To jedę po ceki.
Idź.
Będzie boleć, będzie boleć, będzie...
No i szybko, bo ja już zaraz pierdolam.
No idź szybko.
Nagrywaj to śmieszne, bo ja już nie nagrywam.
No to Bamba nagrywa.
Ja mam cały czas mam.
Mi się nie chce nagrywać.
Ja mam cały czas nagrywania. Tylko że mam pół H P. Ma ktoś do...
Kurwa, girę połamałem.
Ej, chłopaki, macie coś do jedzenia albo coś do snajpy?
Ja mam low.
Żarełko bym chciał.
Ja mam trzydzieści pięć wrągów. Gdzie jesteś?
Rzuć. Przy aucie.
Mi też, rzuć mi też połowę.
Masz mniejszą połowę, bo gruby jesteś.
No. I dziękuję ci bardzo.
Ile wziąć?
Rzuciłeś?
A, tu spadły.
Dwie weź. Dwie weź.
No tam jeden rzuciłem gdzieś.
O kurwa.
Strzeliłem?
O kurwa, typek.
Teraz drugie.
Aha.
A, bo to do śnieżnego gadam. Gdzie rzuciłeś?
Tu, patrz, patrz.
Kapuch, bo nie widzę.
Tu, tutaj na rogu, tu widzisz? Trzy weź Maciek i tepaj.
Jak Żyd do jedzenia się rzuciłem. <laughs>
Kur...
Go, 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 bo chcę też jeszcze jebnąć.
O, pa, śnieżny jak pomyślał, zobacz w jakim miejscu postawił.
Katot. <laughs>
Niech się to kurwa nie, nie ten.
Nikt się nie, nikt się nie skapnie.
A skąd?
No po co?
Nie, już wiary nie ma. Ostatni dzień waipa to chuj.
Kapuszku.
Ej, ale widzieliście z tyłu bazy, że jest y, zagięcie, czyli że z tej strony nic nie ma?
Z której?
No, z tyłu bazy, zeskocz sobie i zobacz.
No dobra. Ja to bym środek jebał, bo na górze nie ma totemu.
No, tutaj, tu, o tu, gdzie skaczę, tutaj.
W sensie jest gdzieś chujowo.
Tu. Na górę to wejdziemy dzięki czemu, czemu?
Z surfem.
Czeka.
Gdzie zega?
Dobra, gdzie sadzić?
O.
Mówcie mi, gdzie się sadzić.
Bambo wziął.
To ceka.
Wait.
Bambo wziął.
Tu je, patrz.
Nagrywam to sadzę, no gdzie?
Tu pode mnie, tu pode mnie, tu, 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 tu. Tu jedno. Tu widzisz, gdzie ja hopsam?
Ej, ale tu są ostatnie drzwi, o tutaj, gdzie stoję.
Tu, hop, tu gdzie ja hopsam, chodź, wal. Tu gdzie ja hopsam.
O jedni.
Jestem u góry coś.
Jeb, i tak trzeba zejść na piętro niżej.
Dobra, odsunąć.
Dawaj. Ja też, ja też byłem. Tam nic nie ma u góry, nie? Pusto jest w środku.
Musimy pierdolę. No. Pusto.
Sadzisz to, czy nie?
Pół na pół. Jebnie dwa kuboidy.
No dobra, ale po chuj, to lepiej było tak tu trochę jebać.
Zostaw, jebnie dwa.
Ło, niedobro.
No i wtedy sobie schodzimy.
Okej. Ej, ktoś tu wylogował. Totem.
Mówisz?
Gówno.
Ej, jak ham... Weź rozbierzcie, bo ja wpadłem.
Gówno.
Śnieży, weź tego.
Gówno. Sadzić dalej?
Gówno. A masz totem?
Nie, to respa, nie tutaj, respa to już.
O kurwa, rozbierzcie to, bo spadłem.
No tu, tu musi być totem.
No to dawaj, wal na totem.
Ale rozbierzesz to, czy nie? A dobra.
Nie, bo nie mamy totemu. Wal na totem, wal na totem, bo...
Aha, no to ja się kimnę.
Bambo, wal na to.
Już idę, zbierałem wszystko do końca.
Lecim do... Nie ma i tak co walić, wal na to.
Mm, dobra.
Ale jest jeszcze na hangarach jedna.
No to mamy tyle cek, spoko.
Posuń się.
Ile wziąłeś cek, Maciuś?
Trzy.
Jeszcze ostatnią mam. Mało trochę.
No to dobra, no to na hangarach jeszcze jebniemy tą. Ona jest na jedną, nie?
No co ty, na jedną nie pójdzie.
Dawaj.
Nie? To ja nie o tym mówię.
Ło, panie, ile ludzi wyjebało. Rękawiczki mam, dzięki.
Ej, otwórzcie, bo ja między
Ło, panie.
O, dwadzieścia pięć bursztynu.
skałą jestem.
Już zaraz się otworzę.
Czyje to? M trzy M C coś tam.
No, ja